Była to jedna z tych nocy, kiedy cisza zdawała się ciężka jak ołów, przytłaczająca ściany. Dom, usytuowany nad brzegiem jeziora w malowniczej okolicy, tonął w niemal surrealistycznej atmosferze, przerywanej jedynie delikatnym szelestem zasłon, które poruszał wiatr. Klaudia skończyła sprzątać kuchnię i, jak co wieczór, obiecała sobie, że pójdzie spać wcześnie. Jednak jej umysł był jak rwąca rzeka, a sen wydawał się luksusem, na który nie mogła sobie pozwolić. Podeszła do okna i spojrzała na zewnątrz. Odbicie księżyca rozciągało się na spokojnej wodzie jak sekret, który nigdy nie powinien ujrzeć światła dziennego. Od kilku miesięcy w tej willi nad jeziorem jej życie zdawało się utknąć w rutynie, składającej się z dni, które nie różniły się od siebie, i zbyt długich wieczorów. Jej mąż, Krzysztof, często wyjeżdżał w sprawach zawodowych. Dni mijały powoli, wyznaczone przez małe rytuały. Przygotowanie porannej kawy, przeczytanie kilku stron powieści, składanie prania. Każdy gest był sposobem na niemyślenie o pustce, która ją otaczała. Impulsywnie postanowiła przyjąć do domu Marka, syna bliskiego przyjaciela Krzysztofa, który niedawno przeprowadził się nad jezioro na staż architektoniczny. Miał 26 lat, intensywne spojrzenie i tę nieśmiałość, która skrywała w sobie żywą ciekawość. Klaudia uznała go za fascynującego, ale od razu postanowiła utrzymać dystans. Mimo to za każdym razem, gdy mijała go w korytarzu, jej serce biło nieco szybciej, jakby coś w niej budziło się po długim śnie. W miarę upływu dni ich drogi krzyżowały się coraz częściej. Marek z jego pasją do architektury i otwartością wprowadzał do jej życia świeżość, której tak bardzo jej brakowało. Czasami, gdy rozmawiali, Klaudia czuła, jak napięcie między nimi narasta. Jego uśmiech, pełen szczerości, sprawiał, że na chwilę zapominała o codziennych troskach. Pewnego wieczoru, gdy słońce zachodziło nad jeziorem, a niebo przybierało odcienie różu i pomarańczy, Klaudia postanowiła wyjść na taras. Marek już tam był, siedząc na krześle i przeglądając szkice swoich projektów. Gdy zauważył Klaudię, uniósł wzrok i uśmiechnął się. Cześć, Klaudia. Chcesz zobaczyć, co rysuję? Zapytał, gestykulując w stronę kartki papieru. Oczywiście, chętnie odpowiedziała, zbliżając się do niego. Ich spojrzenia się spotkały, a Klaudia poczuła, jak serce jej przyspiesza. Marek pokazał jej swoje szkice, a ona zafascynowana wpatrywała się w detale, które były pełne pasji i kreatywności. Rozmawiali o architekturze, o marzeniach i o tym, jak ważne jest, by podążać za swoimi pragnieniami. Wiesz, Klaudia, czasami czuję, że życie to nie tylko praca. Musimy znaleźć czas na to, co naprawdę kochamy, powiedział, a jego głos był pełen szczerości.
Klaudia skinęła głową, czując, jak jego słowa trafiają w jej serce. W tym momencie zrozumiała, że jej życie, które wydawało się takie monotonne, może być pełne kolorów, jeśli tylko pozwoli sobie na to. Masz rację, Marek. Czasami zapominam, co to znaczy marzyć, odpowiedziała, a ich spojrzenia znów się spotkały, tworząc niewidzialną nić między nimi. W miarę jak wieczór stawał się coraz ciemniejszy, a gwiazdy zaczynały migotać na niebie, Klaudia czuła, że coś w niej się zmienia. To, co kiedyś wydawało się niemożliwe, teraz stawało się realne. Marek był dla niej jak powiew świeżego powietrza, który wkradał się do jej życia, przynosząc ze sobą nadzieję i nowe możliwości. Klaudia przeszła obok drzwi pokoju gościnnego, zauważając, że spod drzwi wydobywa się światło. Zatrzymała się na chwilę, zastanawiając się, czy Marek ma problemy ze snem. Delikatnie zapukała, ale nie usłyszała odpowiedzi. Drzwi były uchylone, więc weszła do środka i zobaczyła go siedzącego przy stole, z dłońmi w włosach, otoczonego plikami szkiców. Nie możesz zasnąć? Zapytała, jej głos brzmiał łagodniej, niż się spodziewała. Marek podniósł wzrok, a na jego twarzy pojawił się uśmiech, w którym można było dostrzec zaskoczenie i lekki wstyd. Próbuję skończyć projekt, ale nie wychodzi mi tak, jakbym chciał, odpowiedział, spoglądając na swoje rysunki. Klaudia zbliżyła się, ciekawa, co tak bardzo go absorbuje. Na kartce widniał szkic nowoczesnego domu z dużymi oknami i tarasem z widokiem na jezioro. Wygląda pięknie, powiedziała, podziwiając jego talent. Nie do końca, odparł, patrząc jej głęboko w oczy. Brakuje mu czegoś, może ciepła. Te słowa uderzyły ją bardziej, niż się spodziewała. Klaudia nie była przyzwyczajona do tego, by ktoś tak na nią patrzył. Od lat jej małżeństwo ograniczało się do praktycznych rozmów i obojętnych pocałunków. W spojrzeniu Marka, pełnym życia, poczuła, jak na nowo powraca zapomniane uczucie lekkości. Może powinieneś zrobić sobie przerwę, zasugerowała. Czasami rozwiązanie przychodzi, gdy przestajemy go szukać. Marek skinął głową. Masz rację, ale boję się, że stracę odpowiedni moment. Klaudia uśmiechnęła się z nutą melancholii. Odpowiedni moment nigdy nie umyka. Czasami czeka na nas, nawet gdy o tym nie wiemy. Na chwilę ich spojrzenia zatrzymały się na sobie, jakby czas się zatrzymał. Klaudia, czując, że powinna wrócić do swojego pokoju, obróciła się w stronę drzwi. Gdy już je osiągnęła, usłyszała głos Marka. Klaudia, powiedział, a w jego tonie było coś, co sprawiło, że zatrzymała się w miejscu. Klaudia miała trudności z zasypianiem tej nocy.
W jej myślach wciąż brzmiały słowa Marka, mieszając się z dźwiękami jeziora, które delikatnie falowało za oknem. Kiedy zamknęła oczy, widziała jego uśmiech, a także tę kruchość, która dotknęła czegoś głębokiego w jej sercu. W kolejnych dniach ich relacja rozwijała się w sposób, którego żadne z nich nie dostrzegało. Wymieniali spojrzenia podczas porannych śniadań, żartowali ze sobą, a ich rozmowy, choć wydawały się niewinne, miały cichy podtekst. Każdy gest był małym krokiem w stronę granicy, której oboje nie chcieli naprawdę przekraczać, ale czuli, że zbliża się ona nieuchronnie. Pewnego popołudnia, gdy deszcz uderzał w okna, Marek znalazł Klaudię w ogrodzie, gdzie zajmowała się przycinaniem róż. Pozwól, że ci pomogę, powiedział, delikatnie biorąc jej nożyczki z ręki. Ich palce musnęły się ledwie, ale wystarczyło to, by Klaudia wstrzymała oddech. Dziękuję, wymamrotała, czując, jak serce bije jej szybciej. Wiesz, powiedział Marek, przybierając poważniejszy ton, i czasami myślę, że niektóre osoby spotykają się z określonego powodu, nawet jeśli nie rozumiemy tego od razu. Klaudia poczuła się oszołomiona jego szczerością. A jaki byłby nasz powód? Zapytała cicho, nie mogąc oderwać wzroku od jego oczu. On spojrzał na nią w sposób, który sprawił, że zapomniała o dźwięku deszczu. Może nauczyć nas, że nigdy nie jest za późno, by poczuć się żywym. Te słowa zawisły w powietrzu między nimi jak świeżo wyznany sekret. Klaudia odwróciła wzrok, ale czuła, jak jej serce bije mocniej. Było, jakby każde włókno jej ciała nagle przypomniało sobie, co to znaczy pragnąć czegoś lub kogoś. W kolejnych dniach ich bliskość stawała się coraz bardziej wyczuwalna. Każde spojrzenie, każdy uśmiech niosły ze sobą obietnicę czegoś więcej. Klaudia zaczęła dostrzegać w Marku nie tylko przyjaciela, ale kogoś, kto mógłby wypełnić pustkę, którą od lat nosiła w sobie. Podczas wspólnych posiłków ich rozmowy stawały się coraz bardziej osobiste. Klaudia opowiadała o swoich marzeniach, a Marek dzielił się swoimi lękami. Każde słowo budowało między nimi most, który z każdym dniem stawał się coraz silniejszy. Pewnego wieczoru, gdy słońce zachodziło nad jeziorem, Marek zaprosił Klaudię na spacer. Szli w milczeniu, ciesząc się pięknem otaczającej ich przyrody. Kiedy dotarli do małego pomostu, Marek zatrzymał się i spojrzał na nią. Klaudia, muszę ci coś powiedzieć, zaczął, a w jego głosie było coś, co sprawiło, że poczuła dreszcz emocji. Co się stało? Zapytała, niepewna, co może usłyszeć. Czuję, że to, co między nami, jest czymś wyjątkowym. Nie potrafię tego zignorować, i wyznał, a jego oczy błyszczały w blasku zachodzącego słońca. Klaudia zamarła.
Jej serce zabiło mocniej, a w głowie pojawiły się myśli, które starała się od siebie odsunąć. Marek, zaczęła, ale nie wiedziała, co powiedzieć. Nie chcę, żebyś czuła się zobowiązana, przerwał jej, zbliżając się. Chcę tylko, żebyś wiedziała, że jesteś dla mnie ważna. Klaudia spojrzała mu w oczy, a w tej chwili wszystko inne przestało mieć znaczenie. Czuła, jak ich bliskość staje się namacalna, jakby powietrze wokół nich gęstniało od napięcia. Ja też czuję to samo, powiedziała w końcu, a jej głos był ledwie słyszalny. Marek uśmiechnął się, a w jego spojrzeniu była radość i ulga. Zbliżył się jeszcze bardziej, a ich twarze były tak blisko, że mogłyby się dotknąć. Klaudia czuła, jak serce jej bije w rytmie, który zdawał się być zgodny z ich oddechami. Może to początek czegoś nowego, opowiedział Marek, a jego głos był cichy, ale pełen nadziei. Klaudia skinęła głową, czując, że to, co się wydarzy, będzie miało ogromne znaczenie dla ich przyszłości. W tej chwili, na małym pomostku, w blasku zachodzącego słońca, oboje zrozumieli, że ich życie może się zmienić na zawsze. Dni mijały, a między Klaudią a Markiem narastała subtelna odległość, którą oboje starali się ignorować. Każde spotkanie stawało się coraz trudniejsze do ukrycia, a ich spojrzenia zdradzały więcej niż słowa. Wieczorami Klaudia często myślała o Marku, zastanawiając się, czy on również odczuwał tę samą dezorientację. W jej sercu tlił się niepokój, ale pragnienie było jak ogień, który nie chciał zgasnąć. Pewnego wieczoru, gdy Albert wyjechał w podróż służbową, dom Klaudii stał się cichy. Czuła się przytłoczona mieszanką samotności i ekscytacji. Było już późno, prawie północ, gdy nagle usłyszała ciche pukanie do drzwi. Klaudia. Usłyszała głos Marka, który sprawił, że jej serce zabiło mocniej. Tak, odpowiedziała, starając się zachować neutralny ton, choć w jej głosie słychać było drżenie. Jest coś, co chciałbym ci pokazać, powiedział, a w jego oczach błyszczała determinacja. Klaudia podążyła za nim do salonu. Na stole leżał projekt, nad którym Marek pracował przez ostatnie tygodnie. To była ukończona wizualizacja domu nad jeziorem, ale najważniejszym szczegółem był mały rysunek, który przyciągnął jej uwagę. Na tarasie stała postać kobieca, patrząca na wodę. To ty, powiedział Marek, a jego głos był cichy, niemal szeptem. Klaudia zamarła. W tej chwili poczuła, jak coś w niej pęka. Rysunek przedstawiał kobietę samotną, ale silną, obecną, żywą. Nie powinnaś. Wymamrotała w końcu, czując, jak emocje ją przytłaczają.
Wiem, że powinienem, odpowiedział Marek, ale mogłem się bez tego obejść. Ich spojrzenia znów się spotkały, a w tej chwili oboje zrozumieli, że coś się zmieniło na zawsze. Nie było słów, tylko gęsty, znaczący cisza, która wypełniła pokój. Krok, potem kolejny i nagle znaleźli się blisko siebie, zbyt blisko. Żadne z nich nie próbowało się oddalić. Godziny, które nastąpiły, były wirującym tańcem emocji, spojrzenia mówiły więcej niż słowa, a ich dłonie szukały się nawzajem, serca biły w jednym rytmie. W tej intymnej atmosferze, w blasku lampy, Klaudia poczuła, jak napięcie między nimi narasta. Marek zbliżył się jeszcze bardziej, a ich oddechy splatały się w jedną melodię. W końcu, w chwili, gdy ich usta były tak blisko, że mogły się dotknąć, czas zdawał się zatrzymać. Klaudia zamknęła oczy, a Marek, czując, że to jest ten moment, delikatnie pochylił się w jej stronę. Ich usta spotkały się w cichym, pełnym emocji pocałunku, który obiecał więcej, niż mogli wyrazić słowami. To była chwila, która zmieniła wszystko. W tej bliskości, w tym milczeniu oboje wiedzieli, że ich życie już nigdy nie będzie takie samo. Klaudia czuła, że coś w jej życiu się zmieniło. Ostatnie dni były pełne napięcia, które narastało po ich cichym, emocjonalnym pocałunku. Wiedziała, że nie może wrócić do normalności, ale jednocześnie nie potrafiła zignorować tego, co się wydarzyło. Marek, z którym dzieliła ten intymny moment, stał się dla niej kimś więcej niż tylko współpracownikiem. W ciągu następnych dni Klaudia starała się utrzymać dystans. Każdy ich wspólny moment był naznaczony niezręcznością. Marek, choć milczący, emanował szacunkiem i zrozumieniem. Jego spojrzenie zdradzało jednak uczucia, które nie mogły pozostać dłużej ukryte. Klaudia czuła, jak jej serce bije szybciej, gdy tylko go widziała. Pewnego wieczoru, gdy słońce zachodziło nad jeziorem, ich drogi znów się skrzyżowały w ogrodzie. Ciepłe promienie słońca otulały ich, a powietrze było przesycone zapachem kwiatów. Żadne z nich nie mówiło, ale spojrzenia mówiły więcej niż słowa. Klaudia wiedziała, że słowa mogłyby zniszczyć ten delikatny balans, który udało im się stworzyć. Marek, czując napięcie, które ich otaczało, powoli wyciągnął rękę i chwycił Klaudię za dłoń. To był prosty gest, ale pełen znaczenia. Obiecuję, że nigdy cię nie skrzywdzę, powiedział cicho, patrząc jej głęboko w oczy. Ale nigdy nie zapomnę tego, co razem przeżyliśmy. Klaudia spojrzała na niego, a jej oczy wypełniły się łzami. Ja też nie, odpowiedziała, czując, jak emocje przepełniają jej serce. To była ostatnia chwila, w której naprawdę rozmawiali.
Niedługo potem Marek zakończył staż i opuścił willę, ale jego obecność pozostała jak delikatny zapach, którego nie dało się wymazać. Za każdym razem, gdy Klaudia spoglądała na jezioro, wracały wspomnienia tamtego czasu, uczucia narodzone w milczeniu, wzrastające w szacunku i pielęgnowane jak tajemnica. Myślała, że nie wszystkie pragnienia muszą być spełnione w pełni. Niektóre wystarczą, by przypomnieć nam, że wciąż potrafimy czuć. W tej chwili Klaudia zrozumiała, że życie to nie tylko spełnianie marzeń, ale także umiejętność doceniania chwil, które nas kształtują. Klaudia stała na tarasie, wpatrując się w taflę jeziora, które odbijało zachodzące słońce. Ciepły wiatr delikatnie muskał jej twarz, a w sercu czuła mieszankę smutku i radości. Wspomnienia Marka, jego ciche spojrzenia i obietnice, które złożył, wciąż były żywe. Czasami wydawało jej się, że słyszy jego głos, jakby był tuż obok, a jednak rzeczywistość była inna. Marek, po zakończeniu stażu, wrócił do Warszawy, gdzie czekały na niego nowe wyzwania. Klaudia wiedziała, że ich drogi mogą się już nigdy nie skrzyżować, ale w głębi duszy miała nadzieję, że los jeszcze ich połączy. Każdego dnia, gdy przychodziła do pracy w ogrodzie, z niecierpliwością spoglądała w stronę drogi, jakby czekała na jego powrót. Pewnego popołudnia, gdy słońce świeciło wyjątkowo mocno, Klaudia postanowiła odwiedzić pobliską kawiarnię, gdzie często spędzała czas z przyjaciółkami. Wnętrze było przytulne, a zapach świeżo parzonej kawy wypełniał powietrze. Usiadła przy oknie, zamawiając latte i kawałek sernika. Obserwując przechodniów, nie mogła oprzeć się myśli o Marku. Właśnie wtedy do kawiarni wszedł Adam, jej stary znajomy z czasów studiów. Miał na sobie niebieską koszulę, która podkreślała jego sylwetkę, a w dłoni trzymał książkę. Zauważywszy Klaudię, uśmiechnął się szeroko i podszedł do jej stolika. Cześć, Klaudia. Co słychać? Zapytał, siadając naprzeciwko. Cześć, Adam. Właściwie to nic nowego. Pracuję w ogrodzie, a ty? Odpowiedziała, starając się ukryć swoje myśli o Marku. Właśnie skończyłem nową książkę. Może chciałabyś ją przeczytać? Zaproponował, kładąc tom na stole. To powieść o miłości, ale z nutą tajemnicy. Klaudia spojrzała na okładkę. Miłość w cieniu, tytuł brzmiał intrygująco.
Chętnie, dziękuję, uśmiechnęła się, czując, jak rozmowa z Adamem odciąga ją od wspomnień. Rozmawiali przez dłuższy czas, a atmosfera stawała się coraz bardziej swobodna. Adam opowiadał o swoich planach na przyszłość, a Klaudia słuchała z zainteresowaniem. Czuła, że ich relacja mogłaby się rozwinąć, ale wciąż miała w sercu Marka. Może wybierzemy się gdzieś razem? Zaproponował Adam, przerywając jej myśli. W weekend jest festiwal w Łodzi. Klaudia zawahała się. Z jednej strony chciała spędzić czas z Adamem, z drugiej jednak myśli o Marku nie dawały jej spokoju. To brzmi świetnie, ale zaczęła, ale Adam przerwał jej. Nie musisz się martwić. To tylko przyjacielska propozycja. Po prostu chciałbym spędzić czas z kimś, kto rozumie, co to znaczy być w ogrodzie, powiedział, a w jego oczach pojawił się błysk. Klaudia poczuła, że może spróbować. Może nie wszystko musi być skomplikowane. Dobrze, zgadzam się, odpowiedziała, a uśmiech na jej twarzy był szczery. W miarę jak dni mijały, Klaudia zaczęła spędzać więcej czasu z Adamem. Ich spotkania były pełne śmiechu i radości, a ona powoli otwierała się na nowe możliwości. Jednak wciąż w jej sercu tkwiła cząstka Marka, która nie dawała o sobie zapomnieć. Pewnego wieczoru, gdy spacerowali po parku w Łodzi, Klaudia zauważyła, że Adam przybliżył się do niej. Jego obecność była komfortowa, a jednak w powietrzu wisiało coś więcej. Klaudia, chciałbym ci coś powiedzieć, zaczął, a ona poczuła, jak jej serce przyspiesza. Słucham, odpowiedziała, czując, że to może być moment, który zmieni wszystko. Adam spojrzał jej głęboko w oczy, a ona dostrzegła w jego spojrzeniu szczerość. Czuję, że między nami jest coś wyjątkowego. Chciałbym, abyśmy spróbowali być razem, powiedział, a jego głos był pełen emocji. Klaudia zamarła. W jej umyśle pojawiły się obrazy Marka, ich wspólne chwile, ale jednocześnie czuła, że Adam jest kimś, kto może wnieść do jej życia nową jakość. Nie wiem, co powiedzieć, zaczęła, ale Adam przerwał jej. Nie musisz nic mówić. Chcę, abyś wiedziała, że jestem tutaj dla ciebie, niezależnie od tego, co wybierzesz, powiedział, a jego dłoń delikatnie dotknęła jej ramienia. Klaudia poczuła, jak w jej sercu rodzi się nowa nadzieja. Może to był czas, aby otworzyć się na nowe możliwości, nie zapominając o przeszłości. Subskrybuj kanał, czeka na ciebie wiele ekscytujących historii. Słońce delikatnie muskało jej twarz, a w sercu Klaudii kłębiła się mieszanka smutku i radości. Wspomnienia Marka, jego ciche spojrzenia i obietnice, które złożył, wciąż były żywe jak świeżo skoszona trawa.
Czasami, w chwilach największej samotności, wydawało jej się, że słyszy jego głos, jakby był tuż obok, szepczący jej, że wszystko będzie dobrze. Jednak rzeczywistość była inna, a jego nieobecność bolała jak otwarta rana. Marek, po zakończeniu stażu, wrócił do Warszawy, gdzie czekały na niego nowe wyzwania, a Klaudia wiedziała, że ich drogi mogą się już nigdy nie skrzyżować. Mimo to w głębi duszy miała nadzieję, że los jeszcze ich połączy. Każdego dnia, gdy przychodziła do pracy w ogrodzie, z niecierpliwością spoglądała w stronę drogi, jakby czekała na jego powrót, a serce biło jej mocniej na myśl o tym, że może go zobaczyć. Pewnego popołudnia, gdy słońce świeciło wyjątkowo mocno, a w powietrzu unosił się zapach kwitnących róż, Klaudia postanowiła odwiedzić pobliską kawiarnię, gdzie często spędzała czas z przyjaciółkami. Wnętrze było przytulne, z drewnianymi stołami i miękkimi poduszkami, a zapach świeżo parzonej kawy wypełniał powietrze, otulając ją jak ciepły koc. Usiadła przy oknie, zamawiając latte i kawałek sernika, a myśli o Marku nie dawały jej spokoju. Obserwując przechodniów, zauważyła parę trzymającą się za ręce, co tylko potęgowało jej tęsknotę. Właśnie wtedy do kawiarni wszedł Adam, jej stary znajomy z czasów studiów. Miał na sobie niebieską koszulę, która podkreślała jego sylwetkę, a w dłoni trzymał książkę, której okładka błyszczała w świetle. Zauważywszy Klaudię, uśmiechnął się szeroko, a jego oczy rozbłysły radością. Podszedł do jej stolika, a jego obecność na chwilę odciągnęła ją od myśli o przeszłości. Cześć, Klaudia. Co słychać? Zapytał, siadając naprzeciwko, a jego głos brzmiał jak melodia, która wprowadzała ją w lepszy nastrój. Cześć, Adam. Właściwie to nic nowego. Pracuję w ogrodzie, a ty? Odpowiedziała, starając się ukryć swoje myśli o Marku, które wciąż krążyły w jej głowie jak nieproszony gość. Klaudia spojrzała na okładkę. Miłość w cieniu, tytuł brzmiał intrygująco, a ona poczuła, jak ciekawość zaczyna wypierać smutek. Chętnie, dziękuję, uśmiechnęła się, czując, jak rozmowa z Adamem odciąga ją od wspomnień, które wciąż były zbyt świeże. Rozmawiali przez dłuższy czas, a atmosfera stawała się coraz bardziej swobodna. Adam opowiadał o swoich planach na przyszłość, a Klaudia słuchała z zainteresowaniem, zauważając, jak jego pasja do życia ją fascynuje. Czuła, że ich relacja mogłaby się rozwinąć, ale wciąż miała w sercu Marka, którego wspomnienie nie chciało jej opuścić. Klaudia zawahała się.
Z jednej strony chciała spędzić czas z Adamem, z drugiej jednak myśli o Marku nie dawały jej spokoju, jak echo w pustym pomieszczeniu. To brzmi świetnie, ale zaczęła, ale Adam przerwał jej, dostrzegając jej niepewność. Nie musisz się martwić. To tylko przyjacielska propozycja. Po prostu chciałbym spędzić czas z kimś, kto rozumie, co to znaczy być w ogrodzie, powiedział, a w jego oczach pojawił się błysk, który sprawił, że Klaudia poczuła się lepiej. Klaudia poczuła, że może spróbować. Może nie wszystko musi być skomplikowane, a życie ma wiele do zaoferowania. Dobrze, zgadzam się, odpowiedziała, a uśmiech na jej twarzy był szczery, jakby zrzuciła z siebie ciężar. W miarę jak dni mijały, Klaudia zaczęła spędzać więcej czasu z Adamem. Ich spotkania były pełne śmiechu i radości, a ona powoli otwierała się na nowe możliwości. Jednak wciąż w jej sercu tkwiła cząstka Marka, która nie dawała o sobie zapomnieć, jak cień, który towarzyszył jej w każdej chwili. Pewnego wieczoru, gdy spacerowali po parku w Łodzi, otoczonym drzewami, które szeptały wiatrem, Klaudia zauważyła, że Adam przybliżył się do niej. Jego obecność była komfortowa, a jednak w powietrzu wisiało coś więcej, jak zapach nadchodzącej burzy. Klaudia, chciałbym ci coś powiedzieć, zaczął, a ona poczuła, jak jej serce przyspiesza, jakby czekało na coś ważnego. Adam spojrzał jej głęboko w oczy, a ona dostrzegła w jego spojrzeniu szczerość, która ją poruszyła. Czuję, że między nami jest coś wyjątkowego. Chciałbym, abyśmy spróbowali być razem, powiedział, a jego głos był pełen emocji, jakby wyznawał jej najskrytsze pragnienia. Klaudia zamarła. W jej umyśle pojawiły się obrazy Marka, ich wspólne chwile, ale jednocześnie czuła, że Adam jest kimś, kto może wnieść do jej życia nową jakość, świeżość, której tak bardzo pragnęła. Nie wiem, co powiedzieć, zaczęła, ale Adam przerwał jej, jakby wyczuwając jej wahanie. Nie musisz nic mówić. Chcę, abyś wiedziała, że jestem tutaj dla ciebie, niezależnie od tego, co wybierzesz, powiedział, a jego dłoń delikatnie dotknęła jej ramienia, co sprawiło, że poczuła ciepło rozchodzące się po całym ciele. Klaudia poczuła, jak w jej sercu rodzi się nowa nadzieja. Może to był czas, aby otworzyć się na nowe możliwości, nie zapominając o przeszłości, która zawsze będzie częścią jej historii. Subskrybuj kanał, czeka.